Jest, więc może rozpocznijmy. Dzisiaj jak gdyby dalszy ciąg funduszy i środków, które są na Dolnym Śląsku dostępne, w ramach oczywiście środków programów 2014-2020. Jednym z takich instytucji, które w tej chwili na Dolnym Śląsku posiada również środki finansowe, jest Sudeckie Stowarzyszenie Inicjatyw Gospodarczych, które się mieści w Świdnicy. Wspierają oni małą i średnią przedsiębiorczość, pomagają rozwinąć i założyć własną firmę i wspierają wspólnoty mieszkaniowe. W swojej ofercie mają cztery rodzaje w zasadzie środków finansowych. Dwie pożyczki, jedną dla trzecią dla wspólnot mieszkaniowych oraz dla władz lokalnych. Ja tutaj na wstępie tylko powiem, że Stowarzyszenie Sudeckie Inicjatyw Gospodarczych jest od 2016 roku, od czerwca, pośrednikiem finansowym i dzięki temu posiada środki do dyspozycji, które zostaną przeznaczone na wsparcie przedsiębiorców na Dolnym Śląsku. Oczywiście, jak już wspomniałam, w formie krótkoterminowych pożyczek. I tak, pożyczki dla przedsiębiorców, jak już mówiłam wcześniej, to są dwie pożyczki. Jedna, pierwsza jest dla małych i średnich przedsiębiorstw z siedzibą lub prowadzących działalność gospodarczą na terenie województwa dolnośląskiego. I tutaj maksymalna kwota pożyczki, jaką można otrzymać, to jest 100 tysięcy złotych z przeznaczeniem na wydatki bieżące. Maksymalny okres spłaty wynosi 12 miesięcy. Oprocentowanie jest oczywiście według stopy referencyjnej podanej przez komisję, z tym, że jest powiększone o 2%. I tutaj oprocentowanie w zależności od tego, jaki jest okres prowadzenia działalności gospodarczej, wynosi 3,03 dla małych i średnich przedsiębiorstw prowadzących działalność gospodarczą powyżej 12 miesięcy. Dla małych i średnich przedsiębiorstw prowadzących działalność gospodarczą do 12 miesięcy oprocentowanie pożyczek wynosi 6,03%. Oczywiście ta instytucja pobiera w tym momencie prowizję w wysokości 2% kwoty pożyczki.
Co jest zabezpieczeniem, co może być zabezpieczeniem tej pożyczki? Jakie formy tutaj są? Więc to zabezpieczenie nie może być mniejsze niż 100% wartości pożyczki według przyjętej metodologii adekwatnej do oceny ryzyka wiążącego się ze spłatą pożyczki oraz przedsięwzięciem, jakie będzie w danym momencie realizowane. I tak, zabezpieczeniem obligatoryjnym oczywiście może być weksel in blanco i dodatkowo hipoteka, poręczenie wekslowe, poręczenie przez osoby fizyczne, prawne, instytucje finansowe lub poręczeniowe, gwarancja bankowa, blokada środków na rachunku bankowym i inne oczywiście zabezpieczenia, z tym, że są dopuszczone i zaakceptowane przez zarząd tego Sudeckiego Stowarzyszenia Inicjatyw Gospodarczych. Na podstawie przeznaczenia, jakie były wydatkowane środki, to w tym momencie można przedstawić oświadczenie, nie są wymagane dokumenty księgowe w postaci faktur do weryfikacji, czy środki finansowe są odpowiednio wydane. Kto się może ubiegać o tą pożyczkę? O tą pożyczkę mogą się ubiegać przedsiębiorcy, którzy spełnią następujące kryteria i wypełnią oczywiście w odpowiednim czasie, złożą wniosek, tak? A więc może to być mikro, mały lub średni przedsiębiorca, który posiada siedzibę lub prowadzi działalność gospodarczą na terenie województwa dolnośląskiego lub reprezentanci podmiotu, którzy będą wykonywać reprezentację i pełnić funkcje w organach prawnych lub podmiotów. Taki podmiot nie może zostać wykluczony z uzyskania pomocy decyzją Komisji Europejskiej oraz nie znajduje się w trudnej sytuacji ekonomicznej. Oczywiście ta trudna sytuacja ekonomiczna, takie wytyczne dotyczące tej pomocy państwa na ratowanie i restrukturyzację przedsiębiorstw niefinansowych znajdujących się w trudnej sytuacji są zamieszczone w Dzienniku Ustaw C 249 z 31 lipca 2014 roku na stronach od 1 do 28. Jakby ktoś był zainteresowany, zapraszam do poczytania.
Oczywiście te firmy nie mogą mieć zaległości z tytułu zobowiązań, oczywiście ZUS i Urzędu Skarbowego. W tym oczywiście nie mogą mieć zaległości objętych obowiązkiem zwrotu dotacji. Nie pozostają w toku likwidacji, czyli postępowania upadłościowego jakiegokolwiek typu. Nie został oczywiście prawomocnie ten właściciel czy tam osoba skazana za przestępstwa figuruje w rejestrze dłużników niewypłacalnych Krajowego Rejestru Sądowego lub BIG Infomonitor, ani w jakimkolwiek rejestrze i nie toczą się wobec niego inne formalne postępowania spowodowane niewypłacalnością. Te kryteria, które tutaj wymieniłam, muszą być spełnione łącznie, jeżeli przedsiębiorca chce się ubiegać o tę pożyczkę. Druga pożyczka również jest to pożyczka dla przedsiębiorców. Jest to pożyczka taki sam tutaj jak gdyby grupa docelowa, czyli to są małe, średnie przedsiębiorstwa z siedzibą lub prowadzące działalność gospodarczą na terenie województwa dolnośląskiego. Z tym, że różnica jest tutaj w kwocie pożyczki, bo kwota pożyczki jest do 250 tysięcy złotych i oczywiście różnica jest w przeznaczeniu. Tutaj ta pożyczka może być przeznaczona na wydatki związane z działalnością produkcyjną firmy. I tutaj są wymienione między innymi, jakie te wydatki mogą z czym być związane. Czyli tak, na materiały i surowce, urządzenia i narzędzia, usługi, koszty pracy oraz inne oczywiście, które są zaakceptowane przez zarząd stowarzyszenia. Tutaj, tak jak i w przypadku pierwszej pożyczki, maksymalny okres spłaty pożyczki to jest 12 miesięcy. Z tym, że tutaj dodatkowo jeszcze jest możliwość odnowienia umowy pożyczki o kolejny okres nie dłuższy niż 12 miesięcy. Jest to możliwe oczywiście, z tym, że jest tylko możliwe jednokrotnie i pod spełnieniem określonego warunku, czyli kryterium przychodowego w ostatnich 10 miesiącach od uruchomienia pożyczki, udokumentowany wzrost przychodów o co najmniej 10% równowartości kwoty pożyczki. Oprocentowanie tutaj stopy referencyjnej komisji nie ma dodatkowego dodanego procentu, natomiast Różnica też jest taka, że jest niższe oprocentowanie dla małych i średnich przedsiębiorstw prowadzących działalność gospodarczą do 12 miesięcy. Tutaj ono wynosi 5,83%. Dla przedsiębiorstw powyżej 12 miesięcy wynosi ono 2,83%. Tak jak w tamtym przypadku oczywiście firma pobiera prowizję 2% kwoty pożyczki. Te same warunki i kryteria, które były określone w przypadku pożyczki numer 1, tutaj ta pożyczka również ma swoje kryteria, w sensie osoby, która może z tej pożyczki skorzystać. One się pokrywają i są identyczne z pożyczką numer 1. Przypomnę może w takim razie, jest to przedsiębiorstwa przedsiębiorca zarejestrowany jako mikro, małe lub średnie przedsiębiorstwo, posiada siedzibę lub prowadzi działalność gospodarczą na terenie województwa dolnośląskiego. Mogą występować w jego imieniu reprezentanci podmiotu lub mogą wykonywać reprezentację i pełnić funkcje w organach prawnych lub podmiotów. Ten podmiot nie został wykluczony z uzyskania pomocy decyzji Komisji Europejskiej. Nie znajduje się w trudnej sytuacji, tak jak już wcześniej powiedziałam, dla przedsiębiorstw, które dotyczą, tam są wytyczne w tym dzienniku ustaw dotyczącej pomocy dla ratowania i restrukturyzacji przedsiębiorstw, które się znajdują w trudnej sytuacji finansowej. Nie posiada zaległości oczywiście zobowiązań publicznoprawnych. Nie pozostaje w toku likwidacji postępowania upadłościowego jakiegokolwiek typu. Nie został prawomocnie skazany za przestępstwo i nie figuruje w rejestrze dłużników niewypłacalnych Krajowego Rejestru Sądowego lub BIG Info Monitor, ani w jakimkolwiek rejestrze, bądź nie toczą się wobec nich formalne postępowania spowodowane niewypłacalnością. I tak jak w przypadku tej pierwszej pożyczki, jak już wspominałam, wszystkie te kryteria muszą być spełnione jednocześnie, łącznie. Zabezpieczeniem tej pożyczki również są te same tutaj warunki, nie mniej niż 100% wartości pożyczki według przeciętnej metodologii adekwatnej do oceny ryzyka wiążącego się ze spłatą pożyczki oraz przedsięwzięciem, weksel in blanco i oczywiście wszystkie inne warunki z tym związane, z tym, że tutaj jest różnica ze względu na to, moment, chwileczkę, bo widzę, że tu mi się pomieszały slajdy.
Z tym, że tutaj weryfikacja przeznaczenia to nie będzie oświadczenie, tu jest pomyłka ze względu na to, że tutaj będą dokumenty księgowe. Nie można na podstawie oświadczenia weryfikować przeznaczenia. Więc tak jak tutaj wspomniałam wcześniej, weryfikacja przeznaczenia w pożyczce numer 1 to jest oświadczenie, natomiast tutaj nie jest oświadczenie, tylko dokumenty księgowe, czyli faktury. Jest również pożyczka na wspólnoty mieszkaniowe. Dla kogo ta pożyczka? Więc z tej pożyczki mogą skorzystać wspólnoty mieszkaniowe z terenu gmin i członków stowarzyszenia. Przeznaczona jest na remonty. Kwota pożyczki jest w tym przypadku do negocjacji. Okres spłaty pożyczki jest również do negocjacji. Jest możliwa karencja 6-miesięczna na spłatę kapitału. Oprocentowanie według zmiennej stopy procentowej uzależnionej od wysokości oprocentowania kredytu lombardowego Narodowego Banku Polskiego w stosunku rocznym i określone będzie przez zarząd do wysokości dwukrotności stopy lombardowej, a w przypadku wspólnoty mieszkaniowej znajdującej się na terenie członka stowarzyszenia. W pozostałych przypadkach na podstawie decyzji zarządu oprocentowanie może być wyższe. W tych pożyczkach jest również pobierana prowizja do 3% kwoty pożyczki. W przypadku tej pożyczki tutaj są zabezpieczenia co najmniej dwa, w szczególności weksel in blanco oraz poręczenie wekslowe, to jest obligatoryjnie, cesja praw z polisy ubezpieczeniowej nieruchomości wspólnej, pełnomocnictwo do dysponowania rachunkiem funduszu remontowego wraz z cesją wierzytelności z tytułu wpłat na ten fundusz, pełnomocnictwo do dysponowania rachunkiem funduszu eksploatacyjnego wraz z cesją wierzytelności z tytułu wpłat na ten fundusz i inne wymagane przez stowarzyszenie formy zabezpieczenia. Restrukturyzacja, czyli wspólnota mieszkaniowa będzie miała możliwość wnioskowania o restrukturyzację pożyczki, która polega na ustaleniu innych czasowo i kwotowo warunkach spłaty pożyczki. Jednakże taki termin spłaty wsparcia nie może być dłuższy niż 2 lata od pierwotnie ustalonego w umowie okresu spłaty.
Jest również taki Fundusz Wspierania Inicjatyw Ekonomicznych i to Stowarzyszenie Inicjatyw Gospodarczych uruchomiło taki fundusz właśnie, w ramach którego umożliwia uzyskanie przez właścicieli nieruchomości z terenów gmin członków stowarzyszenia takich krótkoterminowych i nisko oprocentowanych pożyczek z przeznaczeniem na budowę przydomowych oczyszczalni ścieków lub szczelnych zbiorników bezodpływowych na ścieki bytowo-gospodarcze. O pożyczkę mogą się ubiegać właściciele nieruchomości z terenów gmin członków stowarzyszenia, na których nie przewiduje się zgodnie z aktualnymi dokumentami planistycznymi lub programowymi budowy zbiorczego systemu kanalizacji sanitarnej. Ja na dzień dzisiejszy dziękuję bardzo. Zapraszam jutro na prezentację. To wszystko o stowarzyszeniu. Oczywiście prześlę dzisiaj test z wczorajszego dnia. No i oczywiście testy do aktualnych prezentacji. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.